Pamiętam ze swego dzieciństwa takie wydarzenie, które bardzo mi utkwiło w sercu, a zwłaszcza mojej świętej pamięci mamie. Otóż miałem wtedy 5 lat, dokładnie pamiętam ten dzień, był piękny, wiosenny dzień i zachciało mi się, że mama mi kupiła taką zabawkę, którą nazywaliśmy Małym Doktorkiem. Mały Doktorek to taki zestaw. Z Strzykawka, słuchawka z plastiku, jakaś fiolka z lekami, yy, szkło powiększające, czy jakieś lusterko dentystyczne, wszystko z plastiku taki pamiętam niebieskiej torebce. Yy, dzieci bawią się w lekarza. Miałem już wiele takich kompletów. Były to zabawki, tak z serii zabawek jednorazowych. Po jednej zabawie słuchawka się łamała, yy, pękała strzykawka i mama wiedziała, że to będą kolejne wyrzucone pieniądze. Przechodziliśmy koło kiosku ruchu, jest mały doktorek na wystawie. Te zabawki takie plastikowe miały taki specyficzny zapach, dla mnie bardzo ładny. Mama kup mi małego doktorka. Mama mówi nie, już miałeś tyle tych kompletów, nie mogę ci tego dać. I wtedy stało się ze mną coś dziwnego. Pamiętam, że zacząłem na tej ulicy Niesamowicie płakać, wręcz histerycznie. Pamiętam przez mgłę, że podchodzi jakiś starszy pan i mówi: Jesteś niegrzeczny, ja cię porwę, wezmę cię mami. Wtedy ludzie interweniowali, kiedy widzieli, że dzieci są niegrzeczne. Pamiętam to do dziś, trochę się przestraszyłem i w akcie rozpaczy zrobiłem coś niesamowitego. Miałem piękny sweterek, zrobiony przez moją mamę na drutach. Pamiętam beżowy kolor, takie piękne czerwone kwadraty na kieszonkach. Zdjąłem ten. Sweter i ze złością rzuciłem na ziemię. Ale to jeszcze nie koniec. Wszystko się dobrze skończyło. Co pomogło wtedy i dlaczego odstąpiłem od tych swoich planów i roszczeń wobec mamy? Otóż siostra mojego taty, moja ciocia, była farmaceutką. Mama po drodze wstąpiła ze mną do apteki. Ciocia mówi: Co się stało? Czemu jesteś taki smutny? Mówię, dlaczego jestem smutny? Jakie mam oczekiwanie, żeby, żeby mama mi kupiła ten komplet, mały doktorek? Ciocia mówi: Chodź tutaj, ja ci pokażę, bo tu mamy. Prawdziwe leki, i Ciocia mi oprowadziła po aptece. Pokazała mi wagi aptekarskie, pokazała szuflady z lekami. Weszliśmy na chwilę do pomieszczenia, gdzie była tak zwana receptura, gdzie przyrządzano leki. Dała mi parę fiolek i wyszedłem uśmiechnięty. Otrzymałem coś o wiele lepszego i wartościowszego: lekcje dla małego dziecka w wieku przedszkolnym, czym jest apteka, i jak działa, i parę pamiątek właśnie z tej wizyty, które zaspokoiły Moje pragnienie. I to wydarzenie dzisiaj odnoszę do naszej modlitwy. Pan Bóg na szczęście nie ulega naszej presji. Modlitwa nie jest targiem. Pan Bóg jest kochającym Ojcem. Czasami musi przetrzymać nasz gniew, y i to widzimy w psalmach, y nasze pretensje, ale zawsze da nam coś o wiele lepszego.